Wszyscy trzeźwi.
Wszyscy trzeźwi.
Ja też trzeźwy jestem.
Może trzeba to zmienić, Krzysiek.
Co?
Nie masz tutaj żadnego, wiesz, coś na święto niepodległości się napić.
O <clears throat> alkoholu Bożego.
Ja jutro jadę.
Gdzie?
Ale to kieliszeczka, kieliszeczka.
Nie, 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 nie.
Dziś nie. Dziś nie.
I koniec, powiedziałem.
To dla nas polej. Dla mnie, dla Majora i dla Leny.
Ja jutro jadę.
Nie.
A gdzie jedziesz?
Jak mi się włączy.
A kobieta też wypije za moje zdrowie?
No, za Majora zdrowie oczywiście.
Za twoje tak.
Cholera jasna, no.
Ale za niczyje więcej.
No pewnie, że tak.
Tylko za Majora.
No, za niczyje więcej ja ci dam. Ona jest twoją fanką ogólnie, ale słuchaj, Major, ja mam większą fankę dla ciebie.
Tak. Z Krakowa.
Jest taka Monika z Krakowa, ja dam ci jej numer. Dam ci jej numer i zadzwoń do niej, bo ona tak cię lubi, naprawdę.
Ona bardzo chciała. Tak.
Pisała do nas, Lena potwierdza, że pisała do nas i naprawdę chciałaby, żebyś do niej zadzwonił, bo ona powiedziała, ja chciałem dać jej twój numer, ale ona powiedziała, że baba do chłopa nie dzwoni, to chłop
Bardziej niż ja.
O, właśnie.
powinien zadzwonić.
To jest prawda.
Akuratna kobieta.
I dlatego, ale to ja zapiszę Majorowi, jak będziemy wychodzić, dobra?
Dawaj numer.
Żeby Major gdzieś tam prywatnie sobie zadzwonił.
Ale mnie nie masz. Aha.
A ty masz przecież Joannę Bożą. Czy coś, jakiś konflikt jest, Krzysiu?
Nie, nie ma na razie konfliktu. Na razie jest zgoda. Do tej pory, ale nie wiem, mogę w łupę dostać.
Ale kto? Kto może w łupę dostać?
Ja! Kto?
Od Leny? Od tej, od Joanny?
Chyba, że ty nie. Od swojej Joasi. Bo sporo czasu chlałem, a ona nie lubi chlania.
Ale ile tam?
I nie pozwala.
Na taką
Co?
Nie pozwala.
okazję? Na taką okazję z Marcinem, no jak Marcin wrócił, no daj spokój.
No i dobrze, no.
A to jej nie obchodzi.
Ale opieprzyła?
No jak nie obchodzi? No ona pozna,
Opieprzyła?
Co?
Opieprzyła zachlanie?
Jeszcze nie, ale opieprzy.
O, to nie...
Wiem, że, bo ona tak jak moja mama. Ona jest wierząca, praktykująca Boga i Matkę Przeświętą.
ale to dobrze. Tak, ja z nią rozmawiałem, to wiem, że ona bardzo wierząca.
I ona powiedziała, jeżeli tylko zaglądnie do kielicha, szmatu dostanie smoku.
Major, i co ty tam robisz? Do pieca dokładasz?
Podkładam do pieca. Pieca, pieca.
No, a ty mówisz, że on nic nie robi, on do pieca dokłada.
No spaliłem, obiad zrobiłem.
O, a ja widziałem wasz obiadek, no akuratny, na święto niepodległości w sam raz. A słuchaj, Krzysiek, ty oglądałeś ten Marsz Niepodległości cały?
Nie oglądałem, bo nie mam telewizora.
A kiedyś mieliście telewizor chyba.
A po co komu
A teraz nie mamy.
Teraz
telewizor?
Ja mam plazmę.
kamera tam na telewizorze.
A teraz kamerę.
39 cali.
Ja wiem, że masz tą plazmę, ja widziałem, natomiast chyba nie ma jej gdzie powiesić, nie?
Bo ona dużo bardzo.
To...
Ja tak będę miał swoje biuro.
No, ja ci, Major, bardzo kibicuję, jak wiesz, jak będziesz potrzebował jakiegoś filmowca, bo ja skończyłem produkcję filmową w Poznaniu na Uniwersytecie Artystycznym, jak będziesz, wiesz, potrzebował kogoś do pomocy, no to wiesz, zawsze możesz się zgłaszać. No ja też mam swój kanał na YouTubie. Prawie 5000 subskrypcji.
Ja mam lepszy.
No wiem, że ty masz lepszy.
To prawda. To prawda.
Wiem,
Chowasz się, chowasz się.
No, chowa się.
ona leci tylko... Kto? Kto się chowa?
A ja mam, wiesz ile widzów mnie obejrzało?
Ja wiem, ja wiem. Ja mam tylko 4, nie wiem, 4,5 chyba teraz, a ty masz ile? 84. Czy tam ile? Także ty to jest w ogóle, ja nie mam do ciebie podjazdu.
Nie. Ludzi mnie obejrzało ponad 33 miliony osób mnie obejrzało.
To prawie cały świat, no.
To prawie cały świat.
Nie, jak Polska cała.
No właśnie. Nieźle, nieźle, Major. Ja to ci zazdroszczę, ale wiesz, ja dopiero zaczynam. Ja ile ten swój kanał prowadzę, Lena? Miesiąc?
No, z dwa.
No, z półtora może. Także wiesz, też powoli do przodu, ty też małymi kroczkami pracowałeś na to, co masz. Ale gdyby nie Krzysiek,
Leno, ja mam do ciebie pytanie takie, można?
Słucham. No można.
Jakie ty włosy masz od urodzenia?
Takie brązowe.
A dlaczego ty tu z przodu malowałaś sine?
No bo miałam taką ochotę i tak się zostało się.
No właśnie.
A czy to problem jest?
Przepraszam bardzo. Miała ochotę, kiedyś straciła cnotę, jak ktoś mówi.
a kiedy, to już nie rozmawiajmy.
Nie. No właśnie.
No.
No.
Nie no, takie są już babskie fazy, czasami chcą sobie jakieś tam niebieskie
No niestety, no. Humorki.
Jakieś
Ja zawsze lubię rozmawiać.
świsnąć. Ja też jej mówiłem, że to dziwota jakaś, że
Ja
Dziwota?
niebieskie włosy.
Pewnie.
Brzydko jest?
Nie no, ładnie, ładnie, ale
Pewnie.
Kurde, o kurde, cholera jasna, o cholera, o cholera, o kurde. <laughs> Ja zawsze, ja jestem sobą. Ja nie udaję.
Ja też.
Ale też z sobą.
Ja nie jestem osobą cudzą.
ty jesteś sobą, a nie osobą cudzą, jak to się mówi.
O właśnie.
No i my też się tak staramy być. I co tam, Krzysiek? A Major, ty tutaj rozstawiłeś, a nic nie robisz.
To nie może być na wizji.
Dobra, to ja spuszczę w dół, wyłączę.
No, nie ma takiego czegoś.
Nie ma, wiadomo, że nie ma takiego czegoś. Zobacz, nie ma.
Tu wszyscy
Halo?
I dawaj.
nie piją alkoholu.
Ale wyłącz całkowicie.
Dobra, czekaj.
Wyłącz całkowicie.
Właśnie, nie nagrywaj.
Dobra.
Bo ja słyszałem, na obligacje nagrywałeś.
Wyłącz całkowicie.